Wiesz, o co chodzi? To ja ci powiem, nigdy nie wiesz, kto może być po drugiej stronie. Siema, ja jestem Stasiu, a tobie jak na imię? Ile masz lat, gdzie chodzisz do szkoły, masz dziewczynę?
Czekaj, czekaj, co taki ciekawski jesteś, jestem.
Co to jest internet, wie każdy. YouTube, Facebook, Instagram itp. Czasami jednak mogą zdarzyć się nam niespodziewane niespodzianki. Cja, żeby uniknąć takich doświadczeń, dowiedzmy się, jak posługiwać się internetem za pomocą miniserialu animowanego Sieciaki.
Bardzo, bardzo niedaleko stąd, bardzo, bardzo niedawno temu wymyślono internet.
No, lata 50. były prawie wczoraj. Do tego dnia pamiętam, jak wczoraj strzelałem w Amerykańców, drąc się papali suka. Poza tym, niedaleko? Faktycznie, do Ameryki idę codziennie piechotą po bułki.
Ludzie zaczęli wysyłać maile, odwiedzać strony www, aukcje internetowe i pisać internetowe pamiętniki.
Tak, tylko że teraz maile zastąpił Facebook, aukcje żebractwo, pamiętniki Instagram, a strony od 18 lat.
Dziś przed ekranami komputerów siedzą
Widzicie, jakie te miasta są duże? Widać je nawet z orbity. Chyba wiem, kto w nich mieszka. Potem uczymy się o czterech typach Polaków, których możemy spotkać w internecie.
kłamacz, kradziej, bełkot i śmieciuch.
Brakuje jeszcze pedałka, patrioty, wieśniaka, żelbejta, zofila, hentaja i oczywiście ponadczasowego pana wybielacza. Dowiadujemy się, że kłamacz wyśledził niejakiego Bartka z Kielc, którego IQ wynosi pewnie -1 i nie podoba mi się sposób, w jaki to mówi.
Namierzyłem dziecko!
Jak tak dalej pójdzie, to niedługo usłyszymy to.
Molestował pan te dzieci? Skądże kur... To skąd informacje, że na zdjęciach są wibratory, dotykanie dzieci w okolicach genitaliów?
Poznajmy wtedy naszych dobrych bohaterów. Są to kwadratowi kuzyni R2-D2 z Gwiezdnych Wojen. Dowiadują się, że kłamacz idzie po Bartka, więc ruszają chłopcu na ratunek. Synek, co ty masz? Remont? Strasznie pusty pokój masz. Okej. Są straszne sceny, na przykład Buka w Muminkach. Są sceny, które są straszne, ale dzieci czegoś uczą, na przykład śmierć skazy w Królu Lwie. Ale to jest po prostu kurwa przerażające! Całe szczęście roboty ratują Bartka, a kłamacz okazuje się wielkim fanem Assassin's Creed.
Czy ten film był sklejany super glutem? W jednej scenie kłamacz jest w domu, w drugiej na dachu, w trzeciej kłamacz nagle znika i pojawia się niedoszły C-3PO.
R2, where are you?
Roboty i sztuczna inteligencja odkrywają, że potrzebne im są nowe gęby w drużynie. Czy tylko mi się wydaje, czy sztuczna inteligencja to tak naprawdę GLaDOS, która naćpała się wirusami?
Niszcząc internet, zabierzemy dzieciom możliwość spędzania wolnego czasu w sposób bardzo mądry i ciekawy.
Teraz odkrywamy naszych głównych bohaterów. Są to mnich zakonu Jagody, Bob Marley, księżniczka Leia i siostra Itiego. To właśnie oni są wybrańcami. To znaczy sieciakami. Leia zostaje jednak porwana przez Afroamerykanina wyskakującego z monitora. Na jej miejsce podstawiony zostaje jednak klon.
Nigdzie nie pójdę, skąd się tu wziąłeś?
Wow! Sztuczniej może zagrać już chyba tylko Iwona. Poza tym, nie uważacie, jakie to cudowne by było, gdybyście nagle przeglądali sobie stronę i wyszłaby z niej postać? Serio? Dajmy na to sobie przeglądacie DeviantArta i nagle wyskakuje postać z rysunku. O nie, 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 nie! O tak! Netrobi, szef robotycznej mafii, wyjaśnia im, kim są.
O wielkie W, W, W.
Po czym zabiera ich do miejsca, które wybitnie przypomina halucynacje po połączeniu alkoholu z mocarzem. Poza tym, dlaczego nikt nie reaguje na to, że z komputerów wyłażą roboty?
Za mną sieciuchy mogą być blisko.
Co to miało być? Podczas gdy reszta sieciaków jeździ sobie po mieście z klonem, prawdziwa Netka jest zamknięta w klatce, przez której kraty wybitnie mogłaby się przecisnąć. Nie mogli jej chociaż wypchać pierogami, żeby tak szeroko rozstawione kraty były efektowne. Netkę, nie klatkę.
Czyste zło nie jest na tyle silne, żeby włamać się na skrzynkę e-mail mojej babci.
To skrzynka twojej babci jest jakimś narodowym sekretem. Najpierw czyste zło powiedział, że chce zapanować nad internetem, więc po co mu skrzynka jakiejś losowej staruszki?
Piosenka tygodnia w Radiu Maryja. Piosenka w Radiu Maryja.
Potem Netka ucieka, używając śrubokręta doktora Who i tutaj mnie zastanawia, czemu nie zrobiła tego wcześniej? Widocznie ma inteligencję na poziomie władz PRL-u.
Sieciaki muszą walczyć z sieciuchami.
Sieciaki muszą walczyć z sieciuchami.
Złe sieciuchy na pewno przegrają.
Złe sieciuchy na pewno przegrają.
Niech w sieci panuje chaos, o panie!
Pozwolę sobie nie komentować tego, jak ten głos brzmi. Sieciaki idą na pomoc wielkiemu nadpecetowi, który kontroluje internet, a klon Netki zamienia się w to coś. Nie, ja po prostu nie wiem, jak to określić, więc określę to tak. To jest tym.
Widzisz, Netrobi, nie macie z nami szans.
Now, young Skywalker, You will die.
<laughs> Dlaczego ten robot w jednej scenie był tam, a teraz jest tutaj? Tak więc czyste zło wysyła swoją armię czarnuchowatych misiów? Czemu w tej scenie sieciuchy wyglądają jak misie? O tak, ostateczna bitwa między złem a dobrem, sieciuchami i sieciakami. Zaraz się zacznie... Co do jasnej... Oni przez ten cały czas mogli ich usunąć. Przez ten cały czas mogli ich usunąć! Czemu nie polecą do czego czystego zła i tamtego nie zrobią?
Właśnie powstała drużyna sieciaków.
Surprise, motherfucker.
Sieciodestruktor! Nie!
I tą oto wiekopomną sceną kończy się miniserial Sieciaki. I co za niespodzianka, jest kiepski. Twórcy mieli bardzo dobre intencje, ale podeszli do sprawy w dziecinny i niepoważny sposób. Pedofile oraz inne zagrożenia są przedstawione jako bezmózgie łamagi. Animacja jest kiepska, w wielu wypadkach w ogóle nie ma sensu, a subtelność? Czy oni w ogóle wiedzą, co znaczy subtelność? Gdyby Sieciaki były eksperymentem w roku 2008, to nie byłbym tak ostry, ale zamiast przyznać, ludzie, nie wyszło nam! Zrobili z sieciaków stronę internetową, gadżety, piosenki, kurde, nawet spin-off dla młodszych dzieci! Serial otrzymuje ode mnie ocenę, którą w szkole nazwalibyśmy dopuszczającą. I to by było na tyle. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i nie dajcie się sieciuchom.